Hej kochani, mamy środę. Zobaczymy, jaka runa dzisiaj nam tu będzie towarzyszyła ten cudowny środowy dzień. Odpoczęliście przy Ingwaz? Pospóźnialiście się trochę? Czasem i tak trzeba. No to wczoraj się pospóźnialiśmy, a dzisiaj będziemy dopinać wszystko, co się da. Magiczna runa, magiczny czas, magia jest w nas. Będziemy dzisiaj jakby stawiali fundamenty, tak? To jest też taki czas rozpoznania, co już potrafimy, co już umiemy, a czego jeszcze chcielibyśmy się nauczyć. Dlatego, że przy Iwaz tak jest, że to jest runa fundamentów, tej podstawy, tak? Bo często Wam mówię, że tylko drzewo, które ma tutaj jakby silne korzenie, może sięgać wysoko, prawda? To musi być jakby jedno i drugie musi być w balansie i w równowadze. Wiecie, że Yggdrasil był drzewem wszechświata, na którym wisiało kilka światów, tak? A nasz, czyli Midgard, jest pomiędzy. I to też jest taka runa, runa pomiędzy, pomiędzy światami, pomiędzy wymiarami. Czasami też przynosi nam tutaj informacje właśnie z tej drugiej strony. Runa zawieszenia, ale też takiego poczucia, że możemy zrobić wszystko, co tylko sobie zamierzymy. Moim zdaniem Iwaz tutaj pomaga nam podopinać wszystko to, co gdzieś od jakiegoś czasu nam po prostu zalegało. I teraz mamy tą runę po to, żeby to wykorzystać i żeby dotrzymać ją do końca i żebyśmy potrafili po prostu tutaj jakby zasięgnąć i czerpać z niej, tak? Bo wiecie, ja też mówię, że to jest klamra, czyli ona potrafi nawet dopiąć nam rzeczy, które są potencjalnie nie do wykonania. A dzięki Iwaz może się stać, bo zadziewa się magia, bo zadziewa się cud, bo zadziewają się takie okoliczności, które nagle sprawiają, że rzeczy, które były nie do osiągnięcia, są do osiągnięcia. Nie jest to jednak runa, którą malujemy na ciele. Ja bym tego bardzo nie polecała, bo możemy się dostać w wymiary, w których być nie chcielibyśmy, na przykład, tak? Więc tutaj uważajcie, natomiast jest to cudowna runa, cudowna, wspaniała, silna, mocna jak drzewo, zapewniająca realizację naszych marzeń pod warunkiem, że działamy, bo to nie jest runa dla leniwych. Jeśli my tutaj będziemy działać, to wszystko się tutaj poukłada. Także ja Wam życzę cudownej środy. Znowu się rozgadałam dzisiaj. Trzymajcie się. Pa, pa.